Sezon rowerowy się kończy, można powrócić z newsami, a nie wykluczone, że też z Q&A-ami. Plus chciałbym ustawić za paywallem 7,99 miesięcznie, w tym połowa będzie dla mnie. Chciałbym ustawić dla Was trochę filmów, które normalnie lądują na dyskach albo po jakimś czasie się kasują. To jednak wziąć się za montaż, także subskrybujcie kanał. Jeżeli chcecie, to wspierajcie ten kanał, dawajcie łapki w górę, będzie to napędzało nowe odcinki. A przechodząc do dzisiejszych newsów, pierwszy to Vuelta Espana, a dokładniej ostatni etap, który się nie odbył i dekoracja, która się nie odbyła. Żyjemy w bardzo smutnych czasach. Wojna na Ukrainie, wojna Izraela z Palestyną, kilka innych dalszych od nas konfliktów zbrojnych. To wszystko jest dramatyczne i w mojej ocenie nie powinno mieć miejsca w dzisiejszych czasach. To nie średniowiecze, żebyśmy na miecze wyjaśniali różnice religijne, różnice światopoglądowe, czy, co chyba najsmutniejsze, widzi mi się jakichś watażków, polityków czy innych siurków, którzy po jednej lub po drugiej stronie podejmują decyzję, że setki, tysiące czy miliony ludzi będą ginąć. Słabe to jest, ale tak jest. Na pewno jako cywilizowany świat powinniśmy przeciwko temu protestować, powinniśmy podejmować działania wszystkie możliwe, które mogą to zatrzymać lub ograniczyć. Ale jednocześnie wydaje mi się, że ten sposób, który został przyjęty w Hiszpanii, czyli siłowe wtargnięcie na arenę zmagań sportowych, czyli na zamknięte ulice, na rundę, gdzie miał być rozgrywany etap, zniszczenie mienia, zniszczenie pracy wielu ludzi, podważenie sensu tego sportu, podważenie sensu sponsorowania drużyn, wpłynięcie na karierę zawodników, zagrożenie ich zdrowiu. Wydaje mi się, że jest to przekroczenie pewnych granic i oczywiście jeżeli po jednej stronie położymy bombardowanie i życie ludzkie, a po drugiej zniszczenie mety Vuelty, no to nie jest to ten sam ciężar gatunkowy, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy gasić tych pożarów, wzniecając nowe. Także tyle, jeżeli chodzi o Vueltę. Ja osobiście uważam, że drużyna z Izraela, tak jak drużyny radzieckie, powinny zostać wykluczone ze sportu, bo kraj, który tak postępuje, powinien być na arenie międzynarodowej możliwie boleśnie sankcjonowany. News drugi w sumie też byłby smutny, gdyby nie to, <laughs> że jest śmieszny, to znaczy polskie dopłaty do elektryków. Jak temat wypłynął po raz pierwszy chyba ze 2 lata temu, to ja od razu miałem z tego bekę i twierdziłem, że te dopłaty tam się nie wydarzą, bo nie pamiętam, to był czerwiec, miały się wydarzyć do końca roku czy coś takiego. Więc ja obstawiałem 90%, że dopłaty się nie wydarzą, 10%, że wydarzą się w formule takiej, że gdzieś o północy ktoś kiedyś otworzy jakieś drzwiczki i do 6 rano ci, co wiedzieli, wezmą sobie po 25 dopłat na rowery do wypożyczalni albo coś tam, to odstoi tyle, co ma odstać, potem się to bokiem opitoli i jak to w Polsce biznes zrobiony. Ale wydarzył się ten pierwszy scenariusz, czyli dopłat nie było. Przyszedł kolejny rok, przeleciał, mamy znowu wrzesień, rok się kończy, kolejnych dopłat nie dadzą. A szkoda, bo mamy teraz moment, kiedy branża jest w mocnym kryzysie, nadprodukcja rowerów trafiła na rynek i w tej chwili rowery do jazdy po mieście ze wspomaganiem można kupić chociażby w centrum rowerowym, gdzie czasem bywam coś nagrać, za 4799, 4999 markowe rowery typu Husqvarna czy Winora na porządnych ramach z baterią schowaną w środku, z silnikiem Shimano czy Mahle, dobrych marek sprawdzonych, z błotnikami, bagażnikiem, światłami, w pełni wyposażone, kompletne, użyteczne rowery, w dodatku w miarę lekkie, czyli można by się pokusić o przechowywanie ich nawet w bloku i to mogłoby pomóc w rozwijaniu transportu rowerowego, który wzorem krajów zachodnich rozwinąć się w Polsce musi. Oczywiście musi to być poparte rozbudową w logiczny sposób infrastruktury, czyli powstawaniu dróg, po których te rowery mogą się poruszać, parkingów, gdzie mogą być parkowane, jakiegoś tam wsparcia dla pracowników, którzy takimi rowerami do firmy dojeżdżają, potrzebują, nie wiem, czy dodatkową szafkę, czy prysznic. Ale wzorem krajów chociażby Hiszpanii czy Włoch można zobaczyć, że miasta otwarte na ludzi, rozbudowywane dla ludzi, to jest przyszłość. Tam jakoś wszyscy się mieszczą, zarówno piesi, jak i rowerzyści, jak i transport kołowy, nikt nikogo nie spycha. To w Polsce mamy taki jakiś scenariusz, że szczytem sukcesu jest zarobienie na jakieś tam auto i jak już Polak kupi auto, to staje się kmicicem i z szabelką może spychać z drogi wszystkich innych użytkowników, bo on właśnie został kierowcą auta. No ale w cywilizowanej Europie i reszcie świata pewnie też wygląda to inaczej.
I to jest kierunek, w którym musimy podążać chcąc, nie chcąc, no bo chociażby centrum Warszawy już nam nie urośnie, tyle jest miejsca, ile jest i tam się więcej pasów dla samochodów nie zrobi. Także musi rozwinąć się ruch pieszy, rowerowy, czy komunikacja zbiorowa. I ból dupy wszystkich zagorzałych fanów samochodów niewiele tu zmienia. Zresztą oni pewnie też potem zamawiają żarcie z Glovo czy z Pyszne, gdzie w dodatku odblokowanym skuterem elektrycznym, w zasadzie, a nie rowerem, jeszcze jakiś imigrant przywozi im potem kebaba albo coś takiego. Więc ten ruch będzie rósł, czy tego chcemy, czy nie chcemy, a powinniśmy chcieć. Także jest sprzyjająca sytuacja, żeby to się wszystko wydarzyło i te dopłaty, myślę, miałyby sens. Przy okazji też pewnie pomogłyby trochę branży. Branża, wydaje mi się, że w części żyła mrożonkami o tych dopłatach, wręcz prawie budowano fabryki pod te elektryki, które z tych dopłat mają potem być zamawiane w milionach egzemplarzy. Tu warto by pewnie policzyć, jaki był potencjalny budżet tych dopłat, o ile by to zwiększyło popyt i tak dalej, żebyśmy znowu nie wywołali jakiegoś kryzysu jak przy covidzie. No ale to już nie mój cyrk, nie moje małpy. Tym niemniej dopłat do elektryków znowu nie ma. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Ja bym naprawdę chciał i mocno temu kibicuję, żeby powstał sensowny program pozwalający kupić rower elektryczny każdemu, kto go potrzebuje. Po pierwsze, część ludzi na przykład niekoniecznie stać na auto, niekoniecznie stać na utrzymanie auta, niekoniecznie potrzebują mieć to auto, a potrzebują się przemieszczać. Mieszkają gdzieś na przykład pod dużym miastem i tam jakieś autobusy czy pociągi jeżdżą rzadko, a w weekendy pewnie prawie w ogóle, w związku z czym taki rower ze wspomaganiem w tych miesiącach, kiedy na ulicach nie leży kopny śnieg, byłby, myślę, super rozwiązaniem. Przy okazji w gratisie poprawiając zdrowie wszystkich, którzy by z tych rowerów korzystali, a co za tym idzie, odciążając służbę zdrowia i poprawiając nasz ogólny jako społeczeństwa rachunek ekonomiczny. No i ostatni news, tutaj szerzej w filmiku o tym trenażerze. Najlepszy trenażer na świecie, czyli Wahoo Kickr Core, dorobił się faceliftingu w zasadzie. Mamy nową wersję, 2399 cena katalogowa. Pod filmem link do sklepu, gdzie po rejestracji będziecie mieli tam jakąś małą promkę. Link też do wypożyczalni. Trenażer wiele się nie zmienił, poprawiona komunikacja, poprawione nóżki są spłaszczone, żeby był stabilniejszy i mają takie znaczniki, żeby nawet ktoś bardzo ograniczony technicznie poradził sobie z montażem. I trenażer w zestawie ma albo kasetę, albo zębatkę pojedynczą z klikaczami Zwift Cog. Tak, reszta została bez większych zmian. Tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, czy newsy Wam się podobają, czy chcecie więcej. Subskrybujcie kanał, wspierajcie kanał, dawajcie łapki w górę i wracamy do gry. Siema, hej.